Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Dla osób, które przyszły tutaj po to, żeby szukać jakiejś afery, muszę was rozczarować. Nie będzie na tym kanale żadnych więcej afer związanych czy to z jakimikolwiek stowarzyszeniami, instytucjami, organizacjami, czy jeżeli chodzi o inne osoby, innych wędkarzy. Skupiam się tylko i wyłącznie na wędkarstwie i tutaj ktoś mógłby zadać pytanie, no dobra, to o co chodzi z tym tytułem? Nie jest to żaden clickbait. Chciałbym przedstawić Wam w dniu dzisiejszym trzy kanały, które wpłynęły na Catch and Relax i sprawiły, że ten kanał nie będzie już taki sam. Pomimo tego, że prowadzę ten kanał od sześciu lat, wpadłem w pewną rutynę. Pomimo tego, że chociażby spinning jest mega aktywną formą, techniką wędkarską, tak? No to z drugiej strony nagrywanie filmów przy nagrywaniu wyjść i łowieniu na spinning jest to troszeczkę pójście na łatwiznę. Z jednej strony bardzo aktywna metoda, z drugiej strony ogromne lenistwo polegające na tym, że przy użyciu kamerki sportowej tak naprawdę nagrywa się początek filmu, nagrywa się łowienie, może dwa, trzy słowa w międzyczasie, podsumowanie, słuchajcie, złowiłem, nie złowiłem i jest wszystko. Malutka kamera sportowa. Niestety, ale zapomniałem o swoich priorytetach. Co prawda te filmy są ciekawe, one były ciekawe i będą nadal ciekawe, będą ciekawsze. Bo tak jak wspominałem, są trzy kanały i to dzisiaj chciałbym właśnie zaproponować Wam zaznajomienie się, obejrzenie, wejście na te kanały i sprawdzenie ich, ponieważ dzisiaj finał inkubatora małego kanału wędkarskiego, czwarta edycja. Zapraszam.
Ladies and gentlemen, welcome to the main event.
Jeżeli chodzi o inkubator małego kanału wędkarskiego, jest to inicjatywa, którą rozpocząłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy mój kanał miał około czterech tysięcy subskrypcji, po to, żeby promować mniejsze kanały, pomóc im dotrzeć do większej ilości widzów, co znaczy mniejsze kanały, kanały poniżej tysiąca subskrypcji. Do tej pory trzech takich finalistów, trzy takie edycje zostały przeprowadzone. W pierwszej zwyciężył kanał Fifen Wędka, w drugiej zwyciężył Marcin, kanał Go Fishing Norway i w trzeciej edycji zwyciężył Robert Janas, Fishing World, tak nazywa się jego kanał i czas wybrać kolejnego zwycięzcę. Pierwszy z kanałów, który chciałbym Wam przedstawić, to Fishing Mania. Był to pierwszy kanał, który dostał się do tegorocznej, czy do tej czwartej edycji, jeżeli chodzi o finał, e, jako jeden z finalistów. Smutne jest to, mam nadzieję, że to nie jest już w tym momencie koniec tego kanału, bo w momencie, kiedy ogłosiłem, że ten kanał i dostał się jako pierwszy z finalistów, przestał publikować filmy. Dokładnie pod koniec dwudziestego dziewiątego października Został wybrany jako pierwszy finalista tej czwartej edycji, a ostatni film ukazał się chyba siedemnastego września na tym kanale. Natomiast zapraszam Was serdecznie, bardzo fajne porady, zwłaszcza jeżeli chodzi o łowienie ultralightem, zwłaszcza jeżeli chodzi o łowienie okoni. I to będzie pierwszy finalista czwartej edycji I M K W, czyli I M K W dwa tysiące dwadzieścia trzy. Drugi z kanałów, który dostał się do finału, to Perczysko. Niesamowity kanał, mnóstwo ryb. Od samego początku roku już tego, dwa tysiące dwudziestego czwartego, wyjścia nad wodę, łowienie tych ryb, niesamowite ilość ryb w ogóle na rzekach, w rzece łowione. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego kanału. Bardzo fajny lektor, bardzo fajny głos, taki radiowy można powiedzieć, głos speakera radiowego. E, także zdecydowanie bardzo przyjemnie ogląda się te filmy. Są ryby, jest przyjemnie prowadzony kanał. Trzecim kanałem, który dostał się do finału, jest kanał Bieran Fishing. Mnóstwo ciekawych i interesujących rzeczy związanych z wędkarstwem. Znajdziecie tam łowienie ryb, znajdziecie tam porady, znajdziecie tam ciekawostki odnośnie wędkowania. Zdecydowanie polecam. Jeszcze jedna osoba próbowała dostać się do finału, natomiast zasady, jeżeli chodzi o finał, to, że ja pomagam promować inne kanały i wymagam tak niewiele, czyli mniej niż tysiąc subskrypcji, sześć miesięcy publikowania na YouTubie i sześć filmów i można było się zgłaszać z hashtagiem I M K W dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jeden z kanałów zgłosił się, ale wpisał hashtag I M K W. Dlatego zapraszam serdecznie, to nie jest żaden przytyk, natomiast jeżeli jakby tych czterech cyfr z jakiegoś powodu nie wpisałeś, nie, nie mówię, że ci się nie chciało, po prostu być może z szybkości, z prędkości, natomiast żeby dostać się pod filmem konkursowym, pod filmem, w którym można się zgłaszać, są jasne, jasne zasady i tam jest do wpisania z hashtagiem I M K W dwa tysiące dwadzieścia trzy, natomiast jeden z kanałów wpisał po prostu hashtag I M K W. Finał edycji z dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy trzy kanały, ale nie zamyka to absolutnie dla tego kanału jeszcze możliwości, żeby zgłaszać się do kolejnej edycji, która startuje już w tym roku. Może wróćmy jeszcze na chwilę do tego, dlaczego te kanały spowodowały, że zmieni się Catch and Relax. Czwarta edycja to po prostu czwarta edycja, natomiast ja wybieram kanały, które starają się robić coś więcej. Ja wybieram kanały, które chcą się rozwijać, które chcą pokazywać wędkarstwo w piękny sposób, tworzą fajne filmy, starają się, mają pomysły. I sam gdzieś w tym wszystkim uświadomiłem sobie, że promując i szukając kanałów, które mają służyć fajnemu wędkarstwu, przedstawieniu ich swoim widzom, ja sam mógłbym robić więcej.
Trzy czy cztery lata temu pojawił się u mnie aparat. Aparat, który zakupiłem po to właśnie, żeby filmy były lepszej jakości. I aparat ten od momentu, kiedy zakupiłem kamerkę sportową i zacząłem spinning, leżał na szafie, kurzył się, nie był wykorzystywany. Aparat, który posiada chociażby dwudziestocztero, e, dwudziestoczterokrotny zoom. Aparat, dzięki któremu będę w stanie pokazać Wam naprawdę wiele. I te trzy kanały sprawiły, że przemyślałem sobie sam fakt tego, że prowadzę I M K W. To wszystko sprawiło, że ja nie chcę iść na ilość, jeżeli chodzi o ten kanał. Ja chcę iść na jakość. Zawsze tak miało być. I pod względem widzów, i pod względem filmów. I to zmieni się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dziękuję tym kanałom, dziękuję sobie, bo przez to, że prowadzę I M K W, ale te kanały się zgłosiły. To wszystko połączyło się gdzieś razem i moje przemyślenia na ten temat, żeby nie iść na ilość, nie wrzucać filmów, nie wiem, nawet co tydzień. Być może w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na moim kanale będziecie, e, oglądali jeden film na miesiąc. Być może dwa na miesiąc, a być może jeden na dwa miesiące. Nie miejcie mi tego za złe. Chcę prowadzić ten kanał po swojemu. Na pewno będą też filmy takie luźne, wideowlogi, gdzieś tam o wszystkim, o niczym, bo lubię sobie też pogadać, jak pewnie osoby, które dłuższy czas mnie, e, oglądają, zauważyły. Natomiast chcę prowadzić Catch and Relax tak, jakby to ktoś inny miał spojrzeć na mój kanał i powiedzieć tak, ten kanał polecam swoim widzom, bo jest tego warty. Dlatego też w tej chwili oglądacie i widzicie to, w jaki sposób do Was mówię z kamery sportowej, której używam na co dzień, której używałem przez ostatnie trzy lata. Natomiast aparat, który kupiłem specjalnie trzy cztery lata temu, wziąłem dzisiaj ze sobą. W tej chwili widzicie obraz z kamery sportowej. Natomiast chciałem pójść o krok dalej i wyjawić Wam pewną tajemnicę, coś, co mieliście okazję zobaczyć na mojej zakładce społeczność. Tam pojawiały się różnego rodzaju komentarze, od tego, że kupiłem łódkę, do tego, że kupiłem jakąś rakietę i dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami, powiedzieć Wam, o co chodzi z tym kolejnym level upem, z czego byłem tak, y, ucieszony, zadowolony, ponieważ uważam, że będzie to wejście na kolejny poziom. I tak jak w tej chwili oglądacie mnie i słyszycie przez mikrofon wbudowany w ten aparat, już nie w kamerę sportową, tylko w aparat, ten, którym będę dalej nagrywał, ten, którym będę nagrywał w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to w tej chwili chciałbym pokazać Wam coś. Chciałbym pokazać Wam coś, co jeszcze bardziej uatrakcyjni te filmy, jeżeli chodzi o ten dwa tysiące dwudziesty czwarty i kolejne. I To, czym się tak jarałem, to, co pozwoli mi podnieść jeszcze bardziej jakość tych produkcji, to mikrofony bezprzewodowe. Pozwólcie, że pokażę Wam różnicę w jakości nagrania bezpośrednio tutaj. Teraz słyszycie mnie, jeżeli chodzi o nagrywanie do aparatu. Natomiast teraz słyszycie mnie już w tym momencie mówiącego do mikrofonu. Ja mam nadzieję, że ta jakość dźwięku będzie lepsza, natomiast nie tylko o to chodzi. Dlaczego zdecydowałem się na ten mikrofon? Zdecydowałem się na niego, ponieważ będę w stanie tworzyć dla Was zdecydowanie inne ujęcia. Będę w stanie odwrócić się nawet plecami i mówić dalej, na przykład wędkując, a nie za każdym razem podchodzić do kamery. I było to dla mnie niesamowicie ważne. Mam nadzieję, że jeszcze cały czas mnie słyszycie. W tej chwili jestem jakieś dwadzieścia metrów od aparatu. W tej chwili jestem jakieś dwadzieścia pięć metrów od aparatu. Jestem w stanie odejść z tym mikrofonem nawet na pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Ale w zupełności chyba wystarczy w ten sposób, ponieważ nie jestem pewien, czy dalej będziecie mnie widzieli, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. I jeszcze raz chciałbym podziękować tym trzem kanałom, czyli Fishing Mania, Perczysko i Bieran Fishing, za to, że uświadomiły mi, za to, że zgłaszając się do projektu, jakim jest I M K W, również mi dały pewnego rodzaju, otworzyły oczy na to, że promując kanały, które chcą być coraz lepsze, które chcą docierać do większej ilości widzów i przede wszystkim pokazywać dobre wędkarstwo, sam chyba powinienem dawać przykład tego i również promować jak najlepsze filmy, które też cieszą, no bo cieszy mnie nagranie, posiedzenie nawet dłużej przy tym filmie, natomiast rzeczywiście wędkarstwo w tej chwili w Polsce, a zwłaszcza na YouTubie, te filmy, które powstają, one mają być na ilość. Tam ma być film raz na tydzień, żeby algorytmy YouTube'a lubiły dany kanał. Słuchajcie, nie na tym mi zależy. Zależy mi na tym, żeby pokazywać Wam dobre treści, zależy mi na tym, żeby być zadowolonym, żeby być usatysfakcjonowanym z tego, co nagrywam. I być może tych filmów będzie mniej, ich najprawdopodobniej będzie mniej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale chcę dać Wam naprawdę fajne filmy, takie, gdzie będziecie widzieli po prostu to, co ja nad wodą, ta, e, kamera, ten aparat, który, e, będzie w stanie tym zoomem coś ogarnąć. Jeżeli ja coś zobaczę, będę w stanie Wam to przekazać. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze wyjdzie. Jeżeli chodzi o same zasady i, e, zwycięzcę, i M K W, i osobę, która wygra, ponieważ dokładnie tak jak co roku, jeden z widzów, który odda swój głos na jeden z kanałów, w I M K W. Nikogo nie namawiam, nie musicie subskrybować tych kanałów, aczkolwiek bardzo byłoby miło, tym bardziej jeżeli któryś Wam się spodoba. Natomiast nie jest to warunek. Aczkolwiek, jeżeli chcecie wziąć udział i wygrać przynęty, czy to przynęty spinningowe, czy przynęty feederowe, gruntowe, spławikowe, to do końca następnego miesiąca, mamy dwudziestego ósmego stycznia w tej chwili, czyli dokładnie miesiąc, dwudziestego ósmego lutego, to zróbmy dwudziestego dziewiątego lutego, bo w tym roku mamy rok przestępny, to wpiszcie, który z tych trzech kanałów, najlepiej odwiedźcie te kanały, który z tych trzech kanałów powinien wygrać czwartą edycję inkubatora małego kanału wędkarskiego i dlaczego waszym zdaniem powinien wygrać. Ja się oddalę, o, może tak, bo cały czas jara mnie ten mikrofon bezprzewodowy, ja go dopiero testuję, ale mam nadzieję, że on będzie fajnie śmigał. Także do dwudziestego dziewiątego lutego możecie wpisywać swoje e, komentarze. E, każda osoba może zamieścić tylko jeden taki komentarz i edytowane komentarze nie będą brane pod uwagę. Później w marcu ukaże się film i jeden z Was jako widzów wygra paczkę przynęt, czy to spinningowych, czy spławikowo-gruntowo-feederowych o wartości stu złotych. Takie przynęty zostaną przeze mnie zakupione i wysłane po prostu dla osoby, która wybierze sobie, jaki rodzaj przynęt chce. Jeżeli chodzi o te trzy kanały, jeżeli chodzi o zwycięzcę I M K W, tak jak w poprzednich edycjach będzie puchar ode mnie. Zapraszam również na moje wody, na wspólne wędkowanie, film ze wspólnego wędkowania ze zwycięzcą czwartej edycji I M K W pojawi się na moim kanale, więc też dodatkowa promocja. Być może pojawią się też osoby, tak jak w poprzednich edycjach, które również będą chciały ufundować jakieś nagrody niespodzianki, czy to dla finalisty, czy to ewentualnie dla widza, który też zwycięży, jeżeli chodzi o ten oddany głos i swój komentarz. Słuchajcie, nie przedłużam. Plan jest tego typu, żeby się rozwijać. Plan jest tego typu, żeby robić coraz lepsze filmy. Ja mam nadzieję, mam nadzieję, że zarówno ten aparat, który w tej chwili nagrywa, jak i ten mikrofon, który w tej chwili nagrywa, i mam nadzieję, że słyszycie mnie głośno i wyraźnie, pomimo tego, że wcale nie muszę podchodzić do tego mikrofonu, natomiast te ujęcia bardzo możliwe, że będą jeszcze lepszej jakości. Zresztą gdzieś tam w głowie tych kreatywnych pomysłów mam już sporo związanych z tym, że będę w stanie właśnie nagrywać z oddali i mówić do Was z daleka, gdzieś tam zaczynając film na przykład spod krzaka albo zza drzewa. Zobaczymy. Zapraszam do udziału w finale I M K W. Te trzy kanały wszystkie macie podlinkowane w komentarzu przypiętym pod spodem. Fishing Mania, Perczysko i Bieran Fishing. Serdecznie Wam gratuluję wzięcia udziału w wielkim finale czwartej edycji I M K W dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Chociaż mamy już dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale tak naprawdę mówimy tu o finale, a kolejna edycja, piąta edycja przed nami. Będzie wcześniej informacja na pewno w momencie, kiedy ta piąta edycja ruszy i zapraszam również osoby, kanały, które będą spełniały warunki do zabawy w tym projekcie. Ja nie przedłużam. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sprostam Waszym wymaganiom i również swoim wymaganiom, bo chcę tworzyć zupełnie inny kanał. Bez dram, bez robienia na ilość. Nigdy nie starałem się robić na ilość, ale gdzieś tam mimo wszystko jakoś automatycznie w którymś momencie weszło, że co tydzień musi być film, co tydzień musi być film, bo algorytm nie będzie lubił kanału. Najwyżej nie będzie lubił. Mam nadzieję, że Wy będziecie go lubili. Dzięki wielkie za odwiedziny. Jeszcze raz zapraszam do wpisywania komentarzy. Ktoś zgarnie sobie pakę przynęt za sto złotych i musimy wybrać kolejnego czwartego już zwycięzcę kolejnej edycji I M K W. Dzięki wielkie za odwiedziny. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.